Dalsza pomoc medyczna, mówi siostra Teresa Maciuszek, przełożona generalna sióstr Albertynek, jaka przyjechała z Lwowa z transportem humanitarnym zorganizowanym przez jej zgromadzenie zakonne.
Przywiozłyśmy pomoc szczególnie dla dzieci chorych onkologicznie. Przywiozłyśmy dużą ilość takich odżywek, pożywienia wysokobiałkowego, witamin, też środków higienicznych.
No bo te mniejsze mają też większe, nie? A te starsze mają większe.
Także działające przy katedrze lwowskiej hospicjum domowe dla dzieci. Ma obecnie pod swoją opieką 20 rodzin z dziećmi, które wymagają stałej opieki.
No to też, nie no.
Brak w dostawach środków elektrycznych i zimno komplikują bardzo opiekę hospicyjną.
Ale też nie. No.
Z Lwowa dla Radia Watykańskiego ksiądz Mariusz Krawiec, Paulista.
A właśnie sandacz to jest właśnie, nie sandacz, tak mówię, słomik, ten jest zawsze tak
Posługujący na Ukrainie Dominikanie starają się dotrzeć z pomocą żywnościową i medyczną do miejscowości wyzwolonych ostatnio spod rosyjskiej okupacji.
No i to zawsze mama
Byli m.in.
No.
w Chersoniu, gdzie sytuacja jest dramatyczna.
I to, że chce i kupiła sobie tego.
To miasto jest bardzo poranione, na ulicach trudno spotkać ludzi. Sklepy są pozamykane, potrzeba tam wszystkiego.
A Grzegorz, co ty zrobił? Więcej tych
Mówi Radiu Watykańskiemu przełożony Dominikanów na Ukrainie, który zawiózł wsparcie dla tego miasta.
Ojciec Jarosław Krawiec wyznaje, że mimo ogromnych trudności Ukraińcy przygotowują się do Bożego Narodzenia.
Też drogie, ale najtańszy z tych najzdrowszych.
Przypomina, że największą grupę w tym kraju stanowią prawosławni i katolicy obrządków wschodnich, lecz ich świętowanie rozpocznie się później w stosunku do rzymskokatolickiego rytmu.
To sandacz też taka mniejsza ryba, nie? A też taki wielki jak ty, aha, no ja. Sandacz to jest taki podobny do tego.
Przywołuje ukraińską kolędę z 1946 roku, pełną bólu i cierpienia, oraz polskie kolędy o świętach na Syberii.
No. Tak samo, też jest i też nie ma oczy, też ma Tak, ja też mówię, znaczy to bardziej
Los, który wydawał się zamierzchłą historią przeszłych pokoleń, znów do nas wraca w formie obecnej wojny, mówi dominikanin. Wyznaje, że na Ukrainie toczy się dyskusja, czy i jak w obecnej sytuacji powinno obchodzić się.
też białe.
Władze zapowiedziały czas na takie świętowanie.
To też tylko morski. Dlatego ja tak logicznie to nie za bardzo.
Jeśli do domu, to trudno teraz oświetlać ulice czy montować jakieś świetlne iluminacje. Z drugiej strony odzywają się głosy też płynące ze strony żołnierzy walczących na froncie i mówią, no my walczymy o normalność dla naszych rodzin, dla naszych dzieci.
Ja też lubię. Ja lubię uwielbiam, nie? No. Ostatnio to i te, co poszło ten.
Dajcie im, tak apelują do władz lokalnych, nie odbierajcie naszym najbliższym tej świątecznej atmosfery, że już sama wojna, już ta agresja, rosyjska nienawiść niszczy, odbiera zwyczajność życia, więc pozwólcie też świętować.
I puszczę już normalnie Ale jest też smaczne, ja wiem, że taka to ryba piernicze, ale to jak no wiesz, ja też bym miała rybę. Też bym miała rybę. No końcu.
Mam nadzieję, że te święta będą jakoś przeżywane rodzinnie, chociaż na pewno to jest jakimś bólem, bo trudno sobie teraz wyobrazić, czy znaleźć rodzinę w Ukrainie, która nie ucierpiała na skutek wojny, że nie byłoby kogoś, kto walczy na froncie albo tylko zginął, wrócił poraniony.
To mało ważne, tylko ja go lubię, nie? Ja wiem, że to jest smaczne. A też to przesadzili tymi partiami, bo to
Na pewno przy tym wigilijnym stole
A co jest dzisiaj?
Wieczorem Wigilii zasiadają i katolicy, i prawosławni. Na pewno nie zabraknie też i modlitwy, i pamięci, i współczucia za bliskich, którzy na wojnie ucierpieli.
Ja sobie dzisiaj to też to takie jak 10.
Kardynał Louis Sako wezwał wiernych do postu w intencji pokoju podczas 3 dni poprzedzających święta. Patriarcha Kościoła Chaldejskiego podkreślił, że to wyrzeczenie umocni nasze ludzkie i duchowe wartości oraz przygotuje na radość Bożego Narodzenia.
Purpurat zaznacza, że święta nie są tylko wspominaniem wydarzeń sprzed 2000 lat czy zbiorem tradycji ludowych. Bóg bowiem w swej miłości pozostaje nieustannie obecny. Kardynał wzywa więc do dania konkretnego wyrazu miłosierdziu. Proponuje, by postowi towarzyszył dar dla potrzebujących. Jego archidiecezja niedawno zapewniła schronienie dla rodzin, które zostały eksmitowane przez lokalne władze Mosulu, chcące pozyskać teren pod centrum handlowe. Ofiarowała także kwotę równoważną 32 tysiącom euro na wsparcie potrzebujących. Chrześcijanie w Iraku potrzebują nadziei, której wyrazał kardynał Sako w swym przesłaniu. Dotyka ich zarówno sytuacja ekonomiczna kraju doświadczającego w ostatnich latach długotrwałych wojen, jak i dyskryminacja ze strony instytucji państwowych. Wielu z wyznawców Chrystusa decyduje się na emigrację.
Centrum Relacji Katolicko-Żydowskich imienia Abrahama Heschela przy KUL-u organizuje dzisiaj wydarzenie pod hasłem Światła w ciemności. Będzie to pierwsze w historii wspólne święto Chanuki i Wieńca Adwentowego.
Mówi rektor uczelni ksiądz profesor Mirosław Kalinowski.
Przy głównym wejściu do Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II odbędzie się pierwsze w historii spotkanie w oparciu o przesłanie biblijne, czyli Chanuka i wieniec adwentowy. Z naszej strony, z strony katolickiej, będzie przewodniczył ksiądz biskup Mieczysław Cisło, natomiast stronę żydowską będzie reprezentował kantor rabin Szymycha ze wspólnoty lubelskiej.
Odpowiedzialny za relacje międzynarodowe przy sekretariacie Konferencji Episkopatu Polski ksiądz Paweł Rytel-Andrianik mówi o połączeniu dwóch tożsamości.
Znaczenie tego właśnie świętowania to jest tradycja biblijna, czyli światło zarówno zapalane na Chanuce, jak i światło na wieńcu adwentowym. Co ciekawe, że to po raz pierwszy praktycznie jest znane, że zarówno Chanuka, jak i wieniec adwentowy jest zapalany razem, bo czasami jest tylko Chanuka albo wieniec adwentowy tylko. To pokazuje te dwie tożsamości, można powiedzieć Stary i Nowy Testament.
Na zegarach jest godzina 16:30. Tu Radio Maryja, katolicki głos w naszych domach. W sposób szczególny o tej porze pozdrawiamy młodych słuchaczy Radia Maryja. Zapraszam na audycję przygotowaną specjalnie dla młodych.
Studencka popołudniówka.
Cześć, wybiła 16:30, więc zapraszam na studencką popołudniówkę. Dzisiaj będziemy rozmawiać o życiu studenckim, taki powiedzmy na czasie temat. Znajdujemy się w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, a razem ze mną jest studentka drugiego roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej Ania.
Cześć.
Cecylia, która również studiuje dziennikarstwo i komunikację społeczną.
Cześć.
Oraz Czarek, który jest na pierwszym roku i też studiuje dziennikarstwo i komunikację społeczną.
Zgadza się, witam.
Oraz zrealizuje nam dzisiaj Bartek Kęsi, który studiuje informatykę medialną na drugim roku.
Tak, dzień dobry.
Przepraszam.
Takie robiła.
Nie, no puściła, no nie wiem, czy tam się. Wiadomo, że mam jakby pani ma, to nie żyje. No ale puściła, ale na całej było tak ciepło. Tak sobie no. Ona mówi, ja ona by ci tu to zima. I mamy tak oglądali. Ja mówi, jak to jechać? Aha. Wczoraj była moja mama.